Ależ dzień na rynkach, co za emocje! Najpierw bardzo mocne gaszenie na giełdzie papierów wartościowych WIG dwadzieścia do około minus dwóch procent. Ponad cztery procent straciły akcje K G H M, jeżeli chodzi o sesyjny dołek po opublikowanych wczoraj wynikach finansowych. No a w ramach prywatnego challenge'u rozgrywaliśmy K G H M jako short, czyli pozycja zarabiająca na spadkach. No i dzisiaj, jak tylko rynki zaczęły zawracać, tuż przed rozpoczęciem sesji w Stanach Zjednoczonych, ta pozycja została zamknięta. Przy okazji jeszcze złapany na szybko long na akcjach Tesli. To wszystko jest opisane oczywiście na naszej grupie na Facebooku. No i nowa pozycja, wyłapane akcje A M D, które to tuż po rozpoczęciu sesji były gaszone. Tam około dwa do trzech procent zjechaliśmy dodatkowo jeszcze, pomijając już handel właśnie jeszcze przed sesją, z racji tego, że najprawdopodobniej likwidowane były pozycje stop lossy w ramach tego sporego wycięcia, a na akcjach spółki wcale źle się nie dzieje. Mamy dobre newsy, dobre fundamenty i kto wie, czy właśnie to nie jest ciekawy pomysł pod longa. Jest to opisane na grupie na Facebooku jako zapis ósmy z prywatnego challenge'u. No a ten temat jeszcze Tesli to sobie proszę zagłębić, bo działamy na platformie SAXO, która umożliwia otwieranie pozycji w ramach handlu przedsesyjnego i ci, którzy dzisiaj otworzyli sobie longi właśnie przed sesją, przed otwarciem o piętnastej trzydzieści, mogli później spokojnie około półtora procent, nawet prawie dwa procent złapać na ruchu, który jakby likwidował lukę spadkową, która się pojawiła dzisiaj podczas handlu. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco, a w opisie pod materiałem wklejam link do naszej grupy na Facebooku, a także link do SAXO, gdzie możecie otrzymać dwieście pięćdziesiąt euro na start i właśnie otwierać pozycje zarówno na wzrost, jak i na spadki, ale pamiętajcie o ryzyku inwestycyjnym. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco.